Witam wszystkich posiadaczy aparatu INVISALIGN i dzisiaj postanowiłam nagrać filmik, który może być dość ciekawy, ponieważ to mnie na samym początku ciekawiło i gdy pierwszy raz założono mi nakładki, zastanawiałam się, czy zdejmując je, nie potrafiłam tego całkowicie, absolutnie zrobić, czy ja je połamię, czy jestem w stanie je połamać. Patrzcie, co ja mam. Mam full nakładek, to nie są wszystkie moje stare nakładki. E, zbierałam je tak naprawdę na potrzeby filmu. E, tylko pierwszą zostawiłam na pamiątkę. No ich jest tutaj, jest ich cała, cała masa, więc e, nie próbowałam tego wcześniej. Zobaczymy teraz, czy jestem w stanie połamać tą nakładkę. Jest bardzo, bardzo elastyczna. Masakrycznie elastyczna i używam bardzo dużo siły. Nie, ja nie jestem jej w żaden sposób w stanie połamać. Okej, zmieniła swój kształt, jest rozciągnięta, ale ja nie jestem jej w stanie połamać, wykręcając ją, kręcąc, zwijając, nic. Spójrzcie, ona nawet wróciła do poprzedniego stanu i mogłabym ją nałożyć, więc nie ma żadnych obaw, żadnych. Można z nią robić, co się tylko żywnie podoba, nic. Zupełnie się nic z nią nie dzieje. Czy to nie jest wspaniałe? A ja się tak na początku bałam, zdejmując tę nakładkę, że ja ją uszkodzę. Po prostu głupota. Spójrzcie, ile tego mam, a drugą połowę już wyrzuciłam. To jest y, tutaj w tej skarbnicy dwadzieścia dziewięć tygodni moich nakładek, a dwudziesta dziewiąta jest tutaj i czeka do kolejnej środy na zmianę.